Halo, halo, czy witajcie z tej strony Ewrona, to kolejny odcinek z Fortnite, ale zanim przejdziemy do odcinka, mam dla was naprawdę ważną informację. Jak wiecie, bo w sumie ciężko o tym nie wiedzieć, ogólnie teraz na świecie wszędzie są pozamykane granice, wszędzie borykamy się z wiadomo jakim wirusem. I chciałbym wykorzystać moje zasięgi też, aby pomóc yy, służbie zdrowia, naszej służbie zdrowia. Jak wiecie, bądź też nie, yy, Karol Freeze razem z ekipą yy, założyli zbiórkę, którą macie w opisie, ponieważ też chciałbym coś od siebie dołożyć i chciałbym was zachęcić, yy, aby dorzucać się po prostu do tej zbiórki. Z tego co widzę obecnie jest sto sześćdziesiąt osiem tysięcy złotych, a zbieramy milion, więc słuchajcie, wykorzystajmy nasze Fortnite'owe zasięgi, pokażmy światu, pokażmy ekipie, pokażmy wszystkim, jakie community Fortnite'a jest mocne, dlatego słuchajcie, jest link w opisie, zachęcam do zbiórki, ponieważ na pewno pomoc w takim okresie dla służby zdrowia się przyda, dlatego jak ostatnio pomagaliśmy y, Pajacykowi, wpłaciliśmy tam właśnie z kodu dwa tysiące, tak teraz też z kodu wyjmiemy pieniądze oraz razem z community dołożymy się y, do tego celu oraz zachęcam was wszystkich do jakichś małych wpłat, nawet złotówka się liczy, dlatego link w opisie i zachęcam naprawdę do pomocy, bo teraz pomoc na pewno się przyda. No ale już nie przedłużając, zapraszam oczywiście do odcinka. Przed tym oczywiście zróbmy przegląd sklepu oraz przypominam, że jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, no to oczywiście z kodem Ewron. Dzisiaj nie mamy żadnych e, nowych rzeczy oprócz muzyczki, więc możemy sobie muzyczkę puścić. Taka jak z Jamesa Bonda troszeczkę. Nie, no w sumie jak, jak taka agent, no z agentów, bo to chyba jest w ogóle Midas chyba na tej okładce, prawda? Więc mamy taką muzyczkę. Oprócz tego mamy Scarlet Defenderkę z czapką. Dlaczego ja nie widzę czapki? Czekajcie, musimy Scarlet Defenderkę otworzyć. Eee, I ona ma czapeczkę taką <laughs> fajną z pomponem, więc myślę, że dzisiaj najfajniejsza ze sklepu jest Scarlet Defenderka. Oprócz tego emotka Wiggle jest fajna, jak najbardziej. Nislaperka, to jest chyba najfajniejsza emotka z dzisiaj. Taka westernowa troszkę piosenka, wydaje mi się. Oj, tak, tak. Oprócz tego, co my tutaj mamy z lewej strony? Mamy pomidorka. Dobra, pomidorka <laughs> można zakupić dla paczki z pizzą. W ogóle teraz dostawcy jedzenia to mają przewalone przez te wirusy, no nie? Oprócz tego jest extra cheese, czyli lotnia i kill-off. No i w ogóle Jezu, mam strasznie mało widelców, więc nie za bardzo mogę jeszcze coś kupić. Mamy Pina Clover i panią Zinę. Zina, dosyć śmieszna postać. Fajne te włoski, ale może z tego pierwszego stylu. No, a pierwszy styl jest nawet fajny. No i oprócz tego mamy jeszcze Forbearer, czy For... Berer. O, proszę bardzo, taki aksik wikingowy oraz samego wikinga. On ma w sumie fajną tą, ten swój płaszczyk, taki jak dywanik troszkę. Tak czy inaczej, słuchajcie, tak się sklep przedstawia. A ja was zapraszam do odcinka, w którym będziemy mieli dwie gierki. Jedną spoconą solo, bo ostatnio się nie pociłem, nie robiliśmy dużo fragów, więc czas to nadrobić. A druga gierka będzie to, słuchajcie, gierka z Jacobem, którą mieliśmy okazję zagrać u niego na live, ale była na tyle fajna, że postanowiłem ją tutaj też wrzucić. Słuchajcie, yy, graliśmy o to, że jeżeli wygramy grę, to nie kupujemy sklepu, ale jeżeli przegramy grę, to musimy kupić cały sklep. Gierka wyszła naprawdę fajnie, bo była bardzo duża napina. No ja nie chciałem całego sklepu <laughs> kupić, bo musiałbym kupić chyba widelce za czterysta złotych. Tak czy inaczej mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jeśli tak, to pamiętajcie o subskrypcji kanału, lajku oraz jakimś śladu po sobie w komentarzu. A tymczasem już wam nie przeszkadzam. Dziękuję. Pamiętajcie o zbiórce w komentarzu. Trzymajcie się. Cześć, cześć! Pa, pa, pa. No dobrze, troszeczkę się popoćmy. E, mam spoconego skina, który w ogóle mi się mega podoba, to jest Haze. Haze jest spoczko skinkiem. I słyszę, że tylko jedna osoba mi leci, w ogóle mi nie poleciała na skrzynkę. Chodź tutaj, koleś. Jak tylko ty mi tutaj lecisz, to szybko cię wyczyszczę, mam wolnego szarka, mogę lecieć z giereczką. Uciekł mi gdzieś, chodź, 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 chodź. Ochroniarz, ciebie muszę skipnąć. Nice! Okej, dobra, powinno być czysto, więc totalnie chillujemy teraz. Wezmę sobie tutaj wszystkie leczenie. I powolutku, o kurde, złoty auka, ale się nie przyda, bo zaraz zyskaję. Skarek poleci. Oho, widziałem tutaj typka. <clears throat> O, jest! Dzień dobry! Kolego, chcesz może spraya? O nie, ten spray był najgorszy. Okej, zanim ogarnął Nice Gregor, <laughs> co się stało, to już zginął. Także pogchamp. Chodź tu, Nice Gregor, dziękuję ci bardzo. Fantastycznie, że tak się dałeś tutaj ubić. Bardzo mi miło. Czy tutaj nie było nikogo? Nie, chyba nikogo nie było. Tutaj musi być chyba. Ta, tu jest typ, bo on tak się czaił na kogoś. Siema. O kurczę, trochę kiepsko. O nie, on ma dobrą pompę. Uuu, on miał złotą pompę, o kurczę. Ja się bałem, jak zobaczyłem, co wyjął, powiem wam, że się troszeczkę yy, przestraszyłem. Ale teraz to... Jezu, co się dzieje? Spokojnie. Ktoś coś we mnie rzuca. Jest na dole typ, dobra, spokojnie. Ogarniemy to sobie. Jedna potka, duża potka. Chciałem jakieś małe znaleźć, ale widzę, że nie mam czasu na takie rzeczy. Siemka, koleś. Nie chcesz może zginąć? Chodź tutaj. Podmienię ci daszek. Jezus Maria, daszek zrobiłem na dole. Ty chłop otworzył i z... Nie wiem, co się dzieje, ale <laughs> dobijam cię. Boże, to był chyba najdziwniejszy fight. Bo chciałem podmienić daszek, ale on w tym samym momencie otworzył podłogę i daszek się zrobił na dole i go zamknąłem w tym daszku, Boże. Dobra, to było dziwne. Mamy helkę. To na pewno ułatwi szukanie ludzi. Jak wiadomo, czasami ciężko jest ogólnie kogoś znaleźć. Ale myślę, że w tym przypadku będzie w porządku. Zawsze na Salty. W ogóle Salty to jest taka miejscowa. Wydawałoby się, że nic na niej nie ma. Coś mnie obija. Widzę typka. Co ty, typie, robisz? Poczekaj, daj się wysprejować. Jezu, on nie ogarnia w ogóle. Przepraszam, kolego. Ty nic w ogóle nie miałeś, ziomek. Jezu, sześć drewna, pięćdziesiąt metalu. To już boty więcej farmią. Boty w ogóle są na tyle użyteczne, że boty zwykle farmią. Jak tak zawsze zabijałem jakiegoś bocika w meczu, zwykle miał bardzo, bardzo dużo matsów.
Ała. Jezus, chciałem sobie polecieć po ten. Po cysternę. Ty ziomek, ja tu dalej jestem. Jezu, jakiego dostał spraya! Ej, bez kitu. <laughs> Myślał, że ja odpuściłem czy coś. No proszę bardzo. No niestety Syfona na casualu nie ma, więc i tak musimy lecieć po cysternę z Kevem, ale <laughs> gościu chyba był zdziwiony. Teraz mam bardzo dużo matsów. No dobra, lecimy. A, jeszcze ten helikopter mogę wziąć. Obit... Co się stało, ty? Jezus Maria, jakieś triki na helikopterze robię, co jest? Ktoś do mnie sprayuje, ty. Ziomek za drzewami normalnie siedzi. Jeszcze chce kichnąć. A na zdrowie w komentarzach? Okej, nie kichnę. Gościu dostał mocnego spraya. Ała, ała, ała. Nie bij mnie. Ała, ała, ty ziomek, spokojnie. Ty myślałem, że sobie gościu sprayował, jak mnie jakoś tak kiepsko. Dobra, chodź tu koleś, teraz mnie zdenerwowałeś. Jezu, jeszcze nie trafiłem z pompy, no to mogło być kiepskie. Kolejny jakiś chłop w sumie bez niczego, przybiegł ze strefy. Dobra, no mam małe, więc jest okej, no a teraz nie mam pięćdziesięciu kewa niestety. Czy ja wracam do tego helikoptera? Chyba trochę wracam. Wiecie co, on jest troszeczkę rozwalony, ale będę leciał nad wodą, więc jak mnie ktoś zbije, to... To po prostu wiecie. To spadnę do wody, nie umrę. PogChamp. Ale sprzęcik mam naprawdę fajny. Podoba mi się ten sprzęt. Eee, no i po helikopterze. Koleś, słuchaj mnie. My chyba musimy porozmawiać. Chodź tutaj. Zabuduję się stąd, jeszcze tutaj. Czy ty, kolego, chcesz w ogóle walczyć? Czy ty chcesz w ogóle walczyć? Spróbuję go zesprejować. Nie, po prostu podjedziemy go. Siema! O kurczę, powiem wam, że... Czy ja dostałem z pleców? Czy ktoś jeszcze wali z pleców do nas? Ty, faktycznie ktoś jeszcze wali z pleców. Ty, chłop miny rzuca. Oj, kolego, nie, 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 tak się nie będziemy bawić. sto czterdzieści w głowę. Kto do mnie strzela? O, jest troszeczkę lipa, wiecie co? Ja pójdę chyba naokoło do ogniska na kinie. Mam tu jakiś typ z auga, ale wiecie co? Polecimy sobie launchpadem. Ja zaraz do ciebie, kolego, wrócę. Tylko pozwól mi, że ogarnę sobie ognisko. No i zaraz porozmawiamy. Bo on i tak musi do mnie iść, bo i tak mamy do strefy tą samą drogę, więc najpierw ognisko, potem ziomek. Oho, chyba widzę kolegę. No, kolego, tak cię właśnie szukałem. Ta jest. Tylko czy on mnie widzi? On się chyba patrzył w moją stronę. Nie. Jest okej, jest okej. A nie, on mnie chyba widzi. Zakradamy się do siebie. Ale on jeszcze nie strzela. Ja będę miał chyba pierw. Będę miał, będę miał priorytet. O, dobra, strzelę przez trawę. O, ziomek, masz po kewie. Hej! O Jezu, jak on dostał! Boże, ej, naprawdę, jak trafiam z pompy, lecąc z grapplerem, to jest taka satysfakcja. No gościu został usunięty, nie? dziewięć fragów? No proszę, jeszcze dziesięć osób żyje. Tu może być naprawdę fajna gierka. Grzybki, grzybki!
Oho, gościu jest tam wcelowany z tej snajperki. Znaczy nie wiem, czy ze snajperki, ale zwykle jak tak ludzie stoją, to ze snajperki zwykle są wcelowani. Gościu chyba pilnuje dropa, ja tak podejdę za choinką, żeby on nawet nie ogarnął, że tutaj jestem. O, oni się tam strzelają z kimś, dobra. Wejdę na spokojnie, na kucaka. Zaraz się zgrapluję. Siema, witam. On spadł tutaj już. Hejka! Sorry, gościu, dostajesz spraya, tu jest też drugi. Jeszcze jakiś trzeci. A nie, trzeci to ochroniarz. Masz ochroniarzu w twarz. Hej, koleś, chodź. Zabudował się cwaniak. O, zabudowuje się cwaniak. Ale czy aż tak? <laughs> Narka! Fantastycznie. Dobra, muszę iść od razu do strefy. Także yy, easy, easy. Jeszcze tutaj sobie zbierę macy, dropika. O, jeszcze jest duża, fantastycznie. Dobra, muszę się śpieszyć, bo strefa bardzo daleko. Dobra, no mamy dwóch typów w ogóle, sobie totalnie chillują. Jeden ma rakietnicę, ten na górze i ja się troszeczkę boję, że dostanę z tej rakietnicy. Co jest? Tej gościu, nie zbijaj mnie. Co tam się dzieje? Gościu na launchpadzie! O nie, już poleciał. Czy wy możecie mnie nie kolapsować, koledzy? O nie! Ja pierdzielę. Nie, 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 nie. Okej, guys, jest przypał. Muszę użyć małych i znaleźć gdzieś ognisko. Ja pierdzielę, że musiałem dostać z heavy snipy. Niefortunne wydarzenia, powiem wam. Troszeczkę sobie ominiemy. Tam powinno być ognisko przy tych... Yy... Chociaż w sumie... No, nawet Keva nie stracił, więc ma full H P. Dobra, idę do ogniska i... Zaraz możemy popolować dalej. Jakiś helikopter w ogóle, halo? Ja pierdzielę, widzowie. Ale jest spina. Już nigdzie się nie wyleczę. Jeszcze jestem troszeczkę kolapsowany. O nie. Ziomek, chcesz się bić? Gdyby był tylko siphon, gdyby było leczenie za fraga, to ja bym bardzo chętnie się pobił. Ale tak to jest naprawdę ciężkie. Ja chyba muszę launchpadem polecieć. Chyba że będę miał strefę. Jak będę miał strefę, to mogę się pobić. Ale sytuacja jest, że mam typa nad sobą, który jeszcze tego snajpera. Może tego typa? O, widzę, że teaming robimy z chłopem. Chodź, ziomek. Oj. O. Dobra, wiecie, zostawiam launchpada. O, nie mogłem sobie postawić launchpada, co jest? Dobra, stawiam launchpada tutaj. Okej, mam chłopa, który snajpi. Polecę tak troszeczkę bokiem, on może nie słyszy mnie. Nie no, musi mnie słyszeć. Dobra, przelecę tutaj, mam jeszcze drewno. Nie bij, nie bij, nie bij. Okej. No, sytuacja jest ciężka. Gościu mnie chce podjeżdżać. Dobra, chłopie, chcesz się bić? Dawaj. <gasps> Jak mnie z augas pocisnął! O kurczę, szkoda, bo już było jedenaście fragów. Aj, no trudno. Czat, czas na challenge z Jacobem.
O cały sklep. Jeżeli przegramy, to musimy kupić sklep cały. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Nie mów! <laughs> Dobra, ej, słuchajcie, czy możemy zrobić petycję? Jeżeli mamy stream snipera, przydajcie się w życiu i polećcie nam na szarka po grappler i skara.
Mm.
Co ty na to, Jacob? Ale nie namawiamy.
Ale nie namawiamy.
Jeżeli sugerujemy Jacoby, jeżeli ktoś jest w meczu, to żeby to zrobił. Dobra.
Dobra. Masz jakiś pomysł?
Dobra.
Dobra. No trzeba czekać.
Tu możemy, stary.
Ja tam byłem na challenge'u.
Okej.
Chcemy tam?
Nie wiem. To jest wysoko. Jak ktoś nam poleci, to możemy odbić na domki. <clears throat> Dawaj tam.
Dobra, to go, to go. Dobra.
Nie lecieć na nas, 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 nie lecieć na nas.
Zawsze byłeś taktyczny. Nie lecieć na noc, proszę. W żadnym wypadku.
Zawsze jak to mówiłem na Oceanii, to leciało na mnie siedemdziesiąt osób.
O!
Fun fact.
Nie chciałbym siedemdziesięciu osób mieć na sobie. Ale zaraz zobaczymy, ile będziemy mieli. Czekaj, to może...
Odpalam lotnię, wiesz, zapobiegawczo.
Dobra, ja bym na twoim miejscu poleciał tu, pod helikopter, a ja polecę na samochodzik. Co ty na to?
Mega, mega taktyka.
Bo tam masz, ty <laughs> nie, w sensie tam masz skrzynkę jakby coś. Bo jak polecimy na boty, to boty nas zabiją.
Leci jakiś typ.
Ale jeden? To wiesz, no...
Nie. Dobra, oni będą tańczyć, luzik. <clears throat>
Skąd wiesz? Nie no, jesteś pewny?
Nie wiem. Nie, nie jestem pewien.
No to ja odbijam, no ja nie mam zamiaru lecieć z czterema chłopami. Odbij. Nie no, Ewron, wsiadaj do helikoptera. Super Ewron, jesteś najlepszy.
Ale typy tu są, walą w mój helikopter.
Tu jest czysta miejscówka jakby coś na mnie.
Dobra, wal ich.
Jest, tu przeżyliśmy.
Czekaj.
Dobra.
Gościu ze mną odlatuje, Jacob!
Ale ma broń?
Wyskoczył! Zabił się!
Okej, no to...
Stary, ale tu była operacja wykonywana.
Dobrze, dobrze ci się udało.
Stary, no mówiłem.
Ja już sobie chilluję w chatce.
Nie wiedziałem, że pilota nie można z broni. No bo wiesz, no każdy może mieć zero punktów, no nie?
Tak, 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 jup. Lecą na nas.
Dobra, poradziłem sobie.
Jeden tylko?
Tak, tak. To był Danielek.
Czy to był... Okej, pozdro Danielek. Jesteś fit, że schudłeś, tak napisałeś.
A wiesz, Jacob?
Ty na pewno byś nie okłamał pierwszego razu.
Tak, tak, tak. Nie!
Nie.
Odnośnie wagi nigdy nie kłamię. Szczerze, Jacob?
Nigdy.
Szczerze? pięćdziesiąt pięć kilo.
A to myślałem, że troszkę mniej.
No właśnie, ulałem się. No bo wiesz, siłownię mi zamknęli. O, o, a tak, a tak!
Chłopy! Uważaj, bo to z górki, z górki, tam gdzie helikopter leci.
Dobra, dobra.
Patrzą się na nas.
Patrz, co ja tu robię, dżukuję.
Nieprzychylnym okiem.
Oni nie mają opcji, jak tego zrobić, bo oni nawet nie wiedzą, gdzie ja jestem, stary.
Dobra, dobra.
Dawaj na Sky Limit.
Gościu, uciekamy. Na co? Na Sky Limit?
Sky Limit, tak.
Ale to umrzemy. Nie, no zrzucą nas, stary.
Zrzucą nas, bez kitu. No właśnie.
Ale nie, nie oddało realiów.
Typy, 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 typy! Na, na poduszce latają.
Na tobie! On nie ma kewa, nie ma kewa, nie ma kewa!
Jest na drzewie!
Stary spadł na drzewo.
Leży.
Zbijam. Nice.
Masz jakieś matsy? Skara to sobie bierz.
Nice. Mama, trzy chcesz?
No to ja już mam trochę, jest gitara. Coś nas leci chyba.
Ja mam pięć, pięć, dziewięć, stary. To dam ci.
Pięć, pięć, ale to ja mam pięć, to rzuć mi cegły tylko. Albo metalu pół i będzie git.
Metal.
Dobra, super, jesteś super. Dobra.
Mega jesteś, Jacob. A widzisz, możemy być dla siebie mili.
Robimy to.
Jak się chce, to się można.
Tak, mo, mo...
Typ za nami.
tak, to prawda. Ale nie widzę go.
Jest. Po kewie, po kewie, po kewie.
Heavy ma. Ej, ja mam te poduszki. Plecy!
Są tutaj gdzieś, no. Chłop poduszki wybiera. Leży.
Zabierz go?
A to jest... On ma kumpla.
Drugi jest na mnie. Dostał sześćdziesiąt.
Kolapsuje!
Ty nas kolapsujesz. Nie ma kewa, masz sześćdziesiąt H P.
Leży!
Super!
Nice!
Mamy to. Puh, myślałem, że jakaś emotka wleci fajna.
Nie, motka, gość tutaj.
Co, top model?
Lepę.
Hej, dawaj stary, no zaraz na jakiś top model do kogoś wbijamy.
O. Jest typ, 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 typ! Na samym środku kina.
Gdzie? To ty strzelasz z tego skarka? Drugi jest tam za nim.
No.
Podjechać na tego drugiego.
Gościu z, ze snajpy. Patrzy, ten drugi.
Dobra, podjeżdżam na niego. Ty mnie musisz skowerować. Ten drugi ma zero.
Leży.
Super.
Rzucam C cztery tamtemu. Bardzo dobrze mi poszło.
Wychyla na mnie, czy nie? Dostał. Dostał, nie ma kewa. Ma jakieś, nie wiem, czterdzieści pięćdziesiąt H P. Podmieniam go od prawej. Podmieniłem. Leży. Super Ewron!
Nice!
Jest top jeden duo. Z górki chcesz. No, co to za super moc szatan ma?
Ty masz super moc.
To jest jakbyś nie dostawał depsów od upadku.
Nie, jakbyś miał ten, jakbyś upadał cały czas z tej, z... Też znowu to zrobiłeś. Jakbyś, nie, nie ten, jakbyś z materaca spadał.
No, no właśnie mówię, że jakbyś nie miał fall damage'u.
No to ty to masz.
Ale ty też.
Ty to masz.
Może nie mam fall damage'u, co ty powiesz na Skybase szybki?
Dobra. Ej, w sumie Skybase teraz jest dosyć łatwy, nie? Jak masz te materace.
A mam dwa, no.
Znaczy, nie mówię w tej grze, mówię ogólnie.
Tak, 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 tak. A pamiętasz, co mi kiedyś powiedziałeś?
Chłop już chce robić teraz.
Że musimy w tym sezonie zrobić zero frag challenge.
Nie. Wiem. No to z powodzenia na tym matchmaking ratingu.
Ale zrobimy to.
Zrobimy. To na smurfy walimy.
Tak.
Ja Ewron Goda odpalam.
Dobra, to ja sobie założę... To spocony kubuś, spocony kubuś będę grany.
Spocony kubuś.
No i fajnie, dobra.
Nie no, możemy zrobić na tym, yy, tylko będzie, wiesz, close to niemożliwe.
To jest chłop. To jest chłop. O nie, grapplera.
Grapplerowiec, stary.
Widzisz go? O kurde. Do, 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 dwadzieścia H P leży! Grapplerowiec leży.
Nice.
A drugi się turtuje go ziomek.
Dziękuję w ogóle
To jest dwa na dwa, stary.
Rezerwujesz skara czy grappler?
Weźmy go, zabijmy.
i tak dalej, wszystko.
I będziemy dwa na jeden.
Może ja usiądę bliżej, żebyś nie czuł takiego samotnego.
A nie kupuję sklepu, co?
Love Lavewron Love?
Nic nie, nie powiedzieć. Dobra, to ja biorę tak.
Nice! Nice!
Wyjdź, kolego, do nas! Ile? Ty, w ogóle ja nie mam H P, nie?
Ja też, ale no mam miniguna i heavy, no nie da się tego nie, nie wygrać nawet. Już to przemyślałem, też o tym myślałem.
A ufamy, że koleś nie ma w ogóle leczenia? I na heal offa to robimy?
Nie. No nie, no w sensie nie, no, no nie ufamy aż tak.
Nie ufamy. Czyli pussy.
To, to... Pussy, no, ale patrz, ewentualnie ja ci mogę dać tego miniguna, a ty w niego wejdziesz, a ja zostanę, bo ja mam sto H P.
Dobra, dobra.
To daj mi heavy. Okej. Okay. A ja sobie skoczę czas, ale nie, jeszcze, jeszcze nie, to na, na sam koniec.
Wjeżdżam, co? No nie, ale wjeżdżam, co? E, panie, pan mi nie zamyka drzwi, furtki do życia.
Tak, wiedziesz, no, dobra. A ja ci będę otwierał, znaczy z heavy będę strzelał. Ale będzie wjazd. Jesteś gotowy? Ty może razem sobie jedziemy. Ja z heavy, ty z tym. Jesteś ready?
Dobra, no.
Dobra. Trzy. Trzy. Ej, my nie wejdziemy. Tu jest problem. Mam, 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 mam sufit.
Dostał po białym. On już nie żyje, stary.
On się leczy, on ma bandażownicę.
Bandażownicę ma!
O byku! No nie. Podmieniaj. Mam ściany, mam ściany, zabij go. Dobra.
Nice!
Jezu, byłem pewien, że przegramy.
<laughs> Ratatatatatatam.
Ja pierdzielę, dobra.
Nie, to wszystko było pod kontrolą, stary.
Wygrany taką zakładzik o sklep.
Easy!
Pokczam, poproszę. Nie, no już, już czułem rip, czułem rip.